This is it, Marines! Let's get 'em!
Bardzo serdecznie, ja jestem Rock.
A ja jestem Rojo, także witamy was na trzeciej, trzeciej już wojnie Armii Rocka z Armią Roja. Do tej pory pięć do zera dla naszej armii, dla mojej armii.
A!
<laughs> Oczywiście nie ma tutaj żadnego podkładania się. Walczymy na sto procent siły i standardowy, już legendarny komunikacik.
I, i cześć.
<laughs> Dokładnie tak, cześć.
Tak, no, <laughs> słuchajcie, no kurde, Rojo, ja cię dzisiaj rozwalę, zniszczę, schowam się w krzakach, będę bezwzględny.
<laughs> Będziesz bezwzględny, czyli będziesz w krzakach, ekstra. Na pewno się znajdziemy, szczególnie, że ja też gram snajpą.
O nie, serio?
No.
A, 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 przepuść mnie, przepuść mnie, no kurde, no. Ale, a.
<laughs>
Ja pierniczę, żeśmy wybrali dobrą mapę na to szaleństwo?
No, nie wiem, nie wiem, ale na zawsze to nowa mapa, nie?
No, no.
Żeby nie było jakiejś monotonii, prawda? Oj, nie mogę przejść. What the fuck? Niewidzialna ściana.
O!
Zaraz, zaraz, coś strzeliło koło mnie i ty jednocześnie powiedziałeś ała. Co najmniej jakbyś był obok mnie. Kurczę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja pierdzielę.
Co się dzieje? Ja pier...
Jak ja się nie odzywam, to jestem, wiesz, maksy... No niewidzialna ściana i granat mnie dojebie, kurwa! Co to było?
To może zginiesz i będziesz miał, wiesz.
A, pieprze, wolę, wolę swoje celowniki. Eee, dawać mi to.
Ja mam ciężką snajperę i mam wspaniałe krzaki.
Masz wspaniałe, cieplutkie krzaczki, dobrze.
Tak jest.
Kręcimy, kto tym razem zasilił ekipę? Daniec... A, teraz się ruszacie. I dobrze, że się ruszacie, bo to w tej grze chodzi. Ale, ale strajfuje dobrze koleś. No, wystaw główkę, wystaw. Pewnie ktoś mnie dojedzie obok, znając moje szczęście. Dobra, chyba się zreflektował. A, wybuch. Dobrze, dobrze, napierdalaj tarczownicy, ładnie, pod murkiem, pod murkiem. Tylko nie w kupie, bo jeden granat i nie ma wszystkich. Rozej się, rozej się, elegancko, tam ktoś.
I oni cię słyszą, Rojo?
Nie słyszą, ale ja sobie tak, wiesz, robię taką wklepkę.
Rób, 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 rób.
Czekaj, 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 oni chyba poszli za tamten murek tutaj gdzieś. Cwaniaczki, wiesz? A czy co ja gadam? Ty jesteś w innym teamie. Ale dobrze, dobrze. Zaczęli okrążać twoje, wiesz, pychoty.
Wiem, zaszli od tyłu, widzę ich wszystkich, ale do nikogo nie strzelam.
Tylko to jest moja ulubiona kamperka. Jeżeli ktoś się na tej mapie znajdzie w tym miejscu.
Mówisz? Kurczę, ja nie wiem za bardzo, ja staram się jakoś wyjść do przodu. W ogóle co, co...
Jeden człowiek mnie zauważył już.
Tu, ajajajajajajaj, dostałem, dobra, pierwszy kill. Nie, bo... Aj, niedźwiedź!
A, no przecież strzelałem, ale no nie.
Angry Beer!
Taką miałem cudowną kampę, tak się tu ciężko dostać na tej mapie. I tak mnie ktoś, kurde, ubił, no nie. Dobra, ale wiem, z której strony idą, z tamtej.
Tak?
Tędy nie przejdziemy. Gdzie jesteś, Rojo? Kurczę pieczone. Jeszcze żeśmy chyba nie mieli okazji się spotkać w tej walce, co?
W tej nie.
No to nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. <laughs>
<laughs> Wiesz, znów przeżywam, jakby to nie wiadomo o co chodziło.
Wiesz co, mi się ręce pocą, wiesz, to jest jakiś gówniarski, wiesz?
Tak, ja, ja mam tak spocone łapy, że to się w pale nie mieści, wiesz, cała moja myszka pływa. Albo jest podniecona, albo to ręce drżą.
Najgorsze, że mi ręce skaczą.
My hands are shaking, but I'm still making headshots.
<laughs> To jest chyba to, wiesz?
To jest chyba to, wiesz.
Nowy level.
Nie, ale to wiesz, wprowadziliśmy całkowicie nowy system przeżywania gry przez naszą, wiesz, przez nasze rozkoszne batalie.
No, no, no. Nie, nie.
Tutaj, kurde, bronimy muru ostro. Nie, zaś tutaj się wdupię w jakąś bez... O.
Kurde, mój człowiek mnie strzelał po plecach, to nie...
A, dupa. I zaś mam to samo. Zabiję kogoś pół uśmiechu, wiesz. O, ale dobrze, dobrze, ładnie ratuję. Dziękuję wszystkim za ratowanie, tak już z góry na materiale. Oj, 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 oj.
Aaaa!
Heavy fire, heavy fire.
Uff.
Angry fire. Dobra.
Ale szybki respawn tutaj ustawili na tym serwerze, to mi się podoba bardzo.
Mówisz? A, no tak, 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 tak.
No, no, no.
Chłopcy przechodzą, jak to wygląda sytuacja?
Gdzie może być rojownik, kurde? Naczelny rojownik.
Kurde, tutaj granaty chyba się zreflektowali. Dobra, nie będę... Ale żem se rzucił granacikiem. Kyrie Rojo Oscar.
Rzuciłeś sobie sam?
Nie, tak mi się niefortunnie od ściany wybiło, wiesz? No przecież wlazło elegancko. No! Przecież wlazło! Nie, to nie jest dobra, dobra, do, dobra, kurczę, mapka dla snajperka, wiesz?
Jak ja uwielbiam to twoje szaleństwo.
A, szaleństwo, to jest epicki wkurw.
<laughs>
Szaleństwo, widzę tam ich, kurde. No jumpuj to!
Kurde, ja nie widzę wrogów, wiesz? Zupełnie dopiero wtedy, jak ginę.
Ajajaj, ja niedźwiedzia jakąś chyba zafundowałem, a nie!
Ja mam wrażenie, że im gorzej ja gram, tym lepiej grają moi ludzie.
Ha, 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 Mówisz.
No. Może to jest jakaś metoda...
Ja tutaj stawiam tarczowników, stawiam na nogi tarczowników.
Wow! No na każdym kroku, kurde.
Jestem zawodową pielęgniarką, kurde, z kikuszem w każdą stronę.
O, mieliśmy, mamy medyka wreszcie.
Tutaj widzę, widzę kuśki, widzę kuśki. Tak, tak, chodź tutaj.
No nie trzeba się ruszać.
A, już ktoś go czasnął, dobrze. Stajemy ostro, ostro, ostro pielęgniuję. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Co ty mi wyjmujesz?
A ty dalej snajperem?
Piękna, błyskawiczna odpowiedź Roja.
<laughs> Kurde.
Kurde, przegraliśmy.
O!
Ajajaj. Rok, gratuluję, gratuluję. pięć jeden. Brawo.
O mój Boże, wreszcie! O mój Boże, jaki wynik. Ty wiesz co, jest coś w tym, nie?
<laughs> Dobrze, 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 dobrze.
Gorzej tam. Ale wiesz co, daję słowo, nie mogłem nic trafić, tak mi się ręce trzęsły, ja to przeżywam, wiesz, jakby...
Aha, ja też mi w ogóle to z tą snajperką to wszystko latało w każdą stronę.
To jest nasza trzecia randka w tym wydaniu, a ja wiesz, a ja się zachowuję, jakby, wiesz, przeżywam to, jakby to był mój pierwszy raz. Ale to podobno, wiesz, na, pier- na trzeciej randce jest pierwszy raz, nie?
A jak boli, to gryź w ucho. <laughs> Albo zatkaj herbatą z mięsnego.
Ja wiem, czy z tym uchem to po to, żeby odwrócić uwagę, tak?
Tak, przemieszczenie bólu, wiesz. Kapitanie, oderwało mi nogę! I nagle taki plaskacz w ryja. Ała, moja twarz! Widzisz, zapomniałeś o nodze.
Słuchaj, no czemu ja, czemu ja cię nie znałem, jak byłem młodszy i te rady były mi potrzebne?
<laughs> Bo wtedy byłem prekoncepcyjny.
Aha, no prawda, kurde.
Stary dziadzie. <laughs>
No tak, jak ja miałem szesnaście siedemnaście lat, to raczej rad od ciebie nie mogłem brać.
Już się bałem, że...
<laughs> To by było chore.
No nie, nie. No to, to by było, znaczy to biorąc pod uwagę naszą wyobraźnię, czy tak do końca nieprawdziwe?
<laughs> Dobra, zmieniam pukawkę. Bo się nie czuję, za, za bardzo mi drżą ręce, żebym się dobrze czuł z tym sprzętem, z którym ja biegam.
Aha.
Wchodzę do akcji.
Też nie do końca czuję dobre flow.
No kurde, miałeś punktację jak, jak szaleniec.
Eee, proszę, jedenaste miejsce, co to jest?
Serdel sadysta cię kocha. Nie chcę cię straszyć, ale...
Tak.
A, granat! Postawmy tu czujnik, niech moi ludzie wiedzą, co się dzieje.
Ajajajajajaj.
A grają dzisiaj cudownie, jak szaleńcy.
No, jest dobrze, jest dobrze. Także to jest fajnie, podoba mi się, że to jest kompletny random, bo nigdy te składy nie są identyczne, nie?
No, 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 no.
Także to też jest, wiesz, taka troszeczkę mini, mini, mini loteria, nie?
O! Tak jest, brodacze do boju, ciśniemy, od razu morale mi poszło w górę jak nigdy.
No to bardzo dobrze, Rok, no w sumie o to chodzi.
<laughs>
Dobra.
Gorzej, że totalnie wiesz.
Wow, ktoś tutaj spadł i złamał nogę.
<laughs> Mówisz? No tak bywa.
No, no, na szczęście nie z moich ludzi.
Dobra, ja bym tu mógł się skitrać, sobie tutaj bezpiecznie ratować. A myślę, że troszeczkę idea zabawy by się posrała. Ło, przepuść mnie, ja też chcę tu wejść.
A co? Kurczę, jak ja bym cię chciał znaleźć.
Wiesz, no pewnie znajdziesz, wiesz, to jest taki, wiesz, kurwidołek.
Ale wiesz co, może znajdę, ale nie będę wiedział, czy to ty, bo to wiesz.
<laughs> Tutaj może być ciekawie.
Bez kitu, ja myślałem, że ja znam tą mapę, wiesz, miejsca, w których można się ukryć. Ale teraz szturmem, szturmem, na wóz, ciężki wóz!
Dokładnie, napierdalać tarczownicy!
Ja, a, a.
Ostro! Odważnie, odważnie, o!
Okej.
Profilaktyczny grenades.
Okay. A ja znalazłem rewelacyjne miejsce, w którym nikt nie, w którym nikogo, nikogo nie ma.
Aj, dupa.
Nie mam do kogo strzelać. Kurde.
Serio? Aż tak daleko sobie znalazłeś miejsce?
No. No wiesz, aż wiesz, tak, taki byłem, taki byłem dumny z siebie, że tutaj wbiegłem szturmem. <laughs> Patrz, nikogo nie ma, no że god damn it.
Ha, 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 ha. No bywa, bywa coś takiego. Ja z kolei, nie wiem, ja siedzę w jakichś w ogóle paczkach dla powodzian.
Gdzie wy spawnujecie? <laughs> O Chryste. Ja nie wiem, czy ja kogoś zabiłem w ogóle w tej grze?
Nie wiem, nie wiem, rok? Pewnie tak, no co ty gadasz za bzdury?
No, nie jest wesoło. Dobra, spokojnie. Kurde, jest za szybko. Ja wiesz, mam poważny problem, żeby kogoś zobaczyć.
Nie wiem, ja już po prostu, wiesz, ta myszka pływa.
Dobra, spróbujemy te krzaki, bo to są moje ulubione krzaki. I znowu nikogo nie ma.
Ja chcę zrobić komuś akuku, ale mi jakoś chyba nie wychodzi.
Kurde, pole walki przesuwa się. Strasznie. Akurat zawsze tam, gdzie mnie nie ma.
Kurde, aha, to ja straszne, bo ja nie, nie zawsze jestem w stanie na czas wyczaić, wiesz, ten, ym, ten, wiesz, no znacznik, że to jest gościu z mojej drużyny, wiesz? Szczególnie gdy na przykład jestem w żabie perspektywie, nie?
Aha, aha. No, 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 no.
I wiesz, i widzę postać, ale nie widzę tego znacznika nad łbem.
Ja mam często taką sytuację, wiesz, że... O kurde, granat rzuciłem na swoich.
Mhm.
Ale nie doleciał, dobrze. Ja mam taką sytuację, że widzę znacznik z tyłu za kolesiem, nie?
Aha, aha.
I ten, i, i, i mam wrażenie, że to jest nad głową tego klienta, który mi właśnie wyskoczył przed twarz, ale to się...
No, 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 jest mała dezorientacja, jest. To, to, to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji w tym momencie.
Holender. Dobra, spokojnie, skupmy się. Ja mam doskonałą kampę, ale słabe, słabe ten, umiejętności strzeleckie.
Heh.
Noż kurde, tylko pogłaszczę po plecach kolesia.
Nie, kurczę, snajper tu nie ma życia. To nie jest dobry kraj dla snajperów.
Uff, wreszcie kogoś zabiłem.
Jezu, on nagle zniknął mi w ogóle przeciwnik, słuchaj.
No to się zdarza.
Jakiś, jakiś bullshit dziwny.
Spokojnie, spokojnie, przykampujmy teraz.
W ogóle mam wrażenie, że każda akcja...
Oddycham głęboko.
Kurde, ale fucking hell. No dupa, nie, dobra, koniec. Chcecie rozpierdol? Chcecie mordor? Chcecie mieć generała w pierwszym szeregu? Nie ma sprawy. It's time for some pig.
Ach, jest, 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 jest.
Nie ma kurna sprawy.
Dobrze, dobrze. Kurczę, teraz trochę nas kosicie, powiem ci szczerze, kolego.
Mówisz? Nie, ja tego w ogóle nie rejestruję, wiesz? Staram się tutaj dać z siebie wszystko.
W lewym dolnym rogu są te wszystkie statystyki na bieżąco odpalane, więc... Powinien, wiem, że powinienem ruszyć do akcji, wiem, że mnie ludzie wyklną za to, ale kurde, ja się boję, normalnie boję się jak nigdy.
No nie wygłupiaj się, to jest tylko gra.
No wiem, ale wiesz, to nawet nie chodzi o zwycięstwo, <laughs> bo to...
Aha.
Ale o to, żeby nie ginąć.
No skakuj, skikujaj, no! Jak ja nienawidzę tych dziwnych przeszkód.
Dobra, trzeba się wziąć w garść, bo... O!
Aj, w dupę. Tragedia, tragedia tutaj.
Kurde.
Ale ładnie leczą chłopcy. A chyba się kończy przedstawienie, coś mi się wydaje.
No tak, tak. Cholera, ktoś wali do mnie i to strasznie.
No ja staram się być w ruchu. Ale to różnie z tym bywa. O Jezu, ile trupów, rany Boga. To była ostra jazda. Kto ich kołuje? Kto ich kołuje? Kto ich kołuje? Może z tej strony. Kyrie, no po prostu nie wiem, gdzie dupić te.
O!
Tragedia, tragedia. Nie podoba mi się ta mapa.
<laughs> No jest trudno, nie?
jeden jeden, czyli sześć jeden, sześć jeden, zapisujcie.
Jeden, jeden, no. <laughs> Musisz mi to przypominać, co?
<laughs> No nie powiem, nie ukrywam malutkiej satysfakcji.
<laughs> Ty, ale słuchaj, obaj żeśmy tutaj. Widzę, że ty miałeś trzy kila, a ja miałem dwa. W ogóle nie mogłem się ruszyć.
Ja, ja z kolei nie mogłem znaleźć fajnej akcji, <laughs> wiesz. A jak już znalazłem, to się potykałem o cudzy granat, kurwa.
Ale ludzie grają nieźle. Na przykład ja mam takiego faceta, który Dawiaksę i ma i w poprzedniej rundzie był pierwszy i teraz też będzie pierwszy.
Aha. Aha.
I to jest na mur człowiek, którego ja za chwilę dodam do listy przyjaciół, bo ja lubię takich, którzy mają, wiesz, którzy potrafią pojechać się, przejechać się po innych.
Mhm. Aha. A ja chyba uśmiechnę się do Soul Fluriego, stary. dwadzieścia cztery kile, pięć zgonów.
A, no i to i tego też, tego też zaproszę z przyjemnością.
Najlepszy gracz, najlepszy gracz.
Tak? <laughs>
Nie, to jest mój, to jest Headhunter. I koniec, jestem Headhunter.
No co, nie mogę się z nim zaprzyjaźnić?
Nie, nie możesz, masz za dużo przyjaciół.
No.
Ja nigdy nie miałem przyjaciół, chamie.
<laughs> O Boże, stracę głos.
<laughs> Rok finał.
Ja pierniczę, mam nadzieję, mam nadzieję, że to...
Szykuj się.
Dobra, okej, jeden jeden.
Obrzydliwy finał.
<clears throat>
Biorę świnię.
Co bierzesz?
A, ta przyjaciółkę moją taką, wiesz, ona ma już około czterystu nakreśleń, wiesz, na kolbie.
M dwieście czterdzieści dziewięć?
Nie.
G trzydzieści sześć C?
O, proszę, jak się doedukował. Nie, nie, baretę, baretę, M dziewięćdziesiąt osiem B, wiesz.
A, tu żeś tyle kilów na niej wyrobił?
No, trochę poszło, kurde, i dwutaktowy szmato też odegrał niemało. Zaś to! No dobra. A to jest to, tylko że z innej perspektywy.
Cholera, rzuciłem granatem swojego.
Nie, dobra, to w takim razie to tutaj się tylko świnie.
Sprawdźmy te krzaki. O, kiepskie krzaki. Ludzie chyba wiedzą, wiesz, ktoś, ktoś kiedyś napisał, wiesz, chcesz znaleźć roka, strzelaj w krzaki.
Kiepskie krzaki. <laughs> Jaki tekst? Kiepskie. Byle gdzie. Na pewno gdzieś tam coś go trafi.
No, jest szansa. Postawmy tu znacznik, nie wiem, czy to ma sens na tej mapie, ale
Dobra, ludzie tutaj. Kutas jest mój.
niektórzy snajperzy wiedzą, gdzie się chować, bo
Aj, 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 aj. Chciałem sobie tak ładnie usiąść. Błyskawiczna odpowiedź.
ja pierniczę, ale zwłok naszych ludzi jest pełno.
Wyjęcie broni. No, nie znikają, kurde. Tylko posęp...
Ja widzę tylko, wiesz, trupki na mapie.
Ale przeskoczył cwaniuch.
Spróbujmy jeszcze raz zająć to zaszczytne miejsce.
Właśnie to jest nie lubię, że zastrzelę gościa, ale w ułamek sekundy zastrzelił go ktoś inny, nie? I to nie był mój kill, nie?
Aha.
Nawet nic, po prostu program nalicza. Po prostu...
Aha, aha. Postaw się znaczniku. Kurde, nie mogę znacznika ustawić.
A właśnie, kurde, znacznik.
No, widzę, gdzie tam snajper siedzi.
A nie.
Będzie trzeba sobie te miejscówki wybadać. Kurde, nasi szturmują ostro.
Te. Nie, dobra, nie będę tutaj siedział, nie jestem tobą.
Ej!
<laughs> Chociaż pewnie bym tutaj kilka killi takich, wiesz, łatwych narobił sobie.
A Soul Fury z shotgunem biega. Właśnie go zobaczyłem.
Ta? Kosi.
No i kurde, robi tutaj miazgę totalną.
Pytanie, czy z zakazanym shotgunem, czy niekoniecznie.
A co to jest zakazany shotgun?
No, ten, U S A S, piętnastka. Znaczy zakazany, wiesz. No, jesteś nikim, jak nim się bawisz. Co z tego, że daje super fanu, ale po prostu jest, za...
Tak?
no jest przebajerowana, przekoksowiona broń.
O, nie wiedziałem nawet.
Serio, chłopie, no po prostu to, co ja wyprawiałem w zamkniętych miejscach tą strzelbą, to była poezja.
To jest półautomatyczny shotgun?
Automatyczny.
Aha, automatyczny.
Tak mi się wydaje. Tak, bo on po prostu z automatu wypierdala ci cały magazynek tam w kilka sekund.
Aha, no automatyczny to, półautomatyczny to chyba jest każdy, nie?
Te...
Znaczy, oprócz tych takich przeładowanych, oprócz dubeltówek.
No nie, no to tak, to jest przeładowanie ręczne, nie? Zależy, są tryby też ognia, prawda? Pojedynczy, seria, full auto.
Oh. Soul Fury, tym razem M... A, to z pistoletu chyba.
Kyrie eleison, no.
No, ktoś mnie podniósł.
Dobra, pora rozwalić te pudełka, wszystkie w pizdu. Otworzyć ludziom. O, no i od razu ładniej. <laughs> Oj.
Wow, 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 wow.
Profilaktyczny greenie.
Co jest?
Nie, wrzuciłem sobie profilaktycznym granatem. No ale nie, tutaj też jest zabawa bardzo wątpliwa. Tu trzeba... A nie, dobra.
Szlak. Znowu, zaraz. M dziewięćdziesiąt, myślałem, że to ty. Gdzie ty jesteś, Rojo? No, żeż do licha ciężkiego, no. Jak to jest możliwe? Tylu ludzi mnie zabija i nie macie wśród nich.
Kurczę, to zróbmy sobie mapkę jeden na jeden, to może się znajdziemy.
No, to by było ciekawe. <laughs>
Przynajmniej będzie wiadomo, kto cię zabił, prawda?
No.
No, hopie, hopie, lecz, lecz. Dzięki, wybaczone.
Co, ktoś cię potrącił?
Tak, ale od razu mnie wyleczył, także bardzo lubię takie zachowanie.
Nie wiem.
No i dupa.
O!
Dobra, srać świnie, teraz trochę soldierem, żeby ludzie mieli wyborny content klasowy.
Tak? No to ja zagram, kurde, też Soldierem. A co mi tam?
No, żeby wiesz...
Najpierw było snajperką, zobaczycie, jaki jestem teraz cienki, kurde, przy tych spluwkach.
Nie ograniczać się, wiesz. Dobra. Jakby nie można było nakierować, wiesz, tych rakiet na nich. I odpalić. Tylko bawić się jakąś słabą bronią palną.
Ja cię kręcę.
Ha, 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 mściciel, uwolniłem cię.
Ty, ale coś jest, coś w tym takiego jest, ja, ja wiesz, kurde, to już powtarzanie się, ale ja jestem poddenerwowany, kurde, ręka mi lata.
Mhm.
Ale ktoś tam się ustawił, ja pierniczę. Snajpera macie, ale żeście, snajpera sobie, snajper sobie znalazł miejsce.
Tak, chyba właśnie coś czuję.
To wasz. A, Soul Fury, on się ustawił się na tym, ach, na tym, tam gdzie się cement trzyma. <laughs> Jak to się nazywa, kurde?
Ło! Granaty mnie nienawidzą po prostu. Kyr, jak ja nienawidzę granatów, to jest po prostu poezja.
<laughs>
No i dupa zaś mnie wypieprzyła w jakimś debilnym miejscu.
Cholerny świat.
A, tam jest, widzę, widzę, widzę. Tylko szybko, szybko do mnie, szybko, szybko do mnie, bo cię snajper dojedzie! Nie patrz! A, ty jesteś snajperem, dobrze.
Ty, słuchaj, ja się zastanawiam.
Czekaj, ja mu zrobię bukakę, kurde, ja go wyczaję. Chyba że on go już skasował. Ajajajajajajajajaj, famas fucking hell.
Ach, widziałem faceta i poszedłem. To jest, masz taką sytuację, że czasami wiesz, po drugiej stronie samochodu jest koleś i od, obiegasz go z niewłaściwej strony.
No. Mhm. Tak, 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 tak. A kto, on się reflektuje albo ktoś inny go ratuje, nie? Zabijając ciebie. Także bywa przeróżnie.
Ja cię! Ale to było straszne, Rojo. Żeś, ja nie wiem, czy, czy ty...
Rok, nie będę już nic komentował.
Ty, ty wybrałeś mapę, bo... Ja... <laughs> To nie była bitwa Rock and Rojo, tylko to była bitwa jakichś ludzi, w których my braliśmy udział, wiesz? W której my braliśmy...
Wiesz, byliśmy, byliśmy przydupasami po prostu w, w przysłowiowym cieniu.
Ale wiesz, co mi się podoba? Że mimo, że żeśmy podawali hasło, wiesz, ludziom nieznajomym, kto wbił pierwszy, ten, wiesz, kto pierwszy, ten lepszy, a jednak, wiesz, trafili się naprawdę fajni zawodnicy.
No. Mhm. Aha. Aha.
Ja się czułem tutaj jak dziecko, wiesz?
Słuchaj, Rok, to nic. Standardowo w ramach uhonorowania. Zilew, F No Boy, Soulful Lury, Turn Me Loose kropka P L, Jaro Jareczek, Knaps Daniecki, Adir Leszsiak, Pallos siedem dziewięć, Królik dwa osiem, Nodaret, Fowif sześć, Alu dziewięćdziesiąt, Rojo V trzynaście, Ernie Masturbator i Sir Eminchu.
Okej, mamy sześć sekund. Davix, Gambit, Pulpik, Jolton, Tius, Serdel Sadysta, Kuba, Luirin, Michal Kraków, Jaro i niestety.
Oho!
Ale pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Było wybornie, było sympatycznie. Może z naszej strony mniej pro, ale wy daliście czadu i dziękuję. Tarcze kochane, kolejne zwycięstwo do nas należy.
Nie wiem jak z twojej strony, Rojo, ale u mnie było strasznie, ale, ale zarazem cudownie. Trzymajcie się, pa pa!
Heja!